Teraz już po tylu latach latania, to już miałem też takie serdeczne dość, żeby już tak nie wygłupiać się w tym powietrzu. Bo biorąc pod uwagę, że w domu jest dwoje dzieci, żona niepracująca, jakby się coś wydarzyło czasami, to nawet by nie dostali renty, jakby to było z mojej winy. I zawsze sobie obiecuję, że to już koniec, żadnych wygłupów, tylko zgodnie z przepisami. To, co mówi instrukcja i program. Ale jak tylko podczas rozruchu wejdzie ten silnik na obroty, zamkną tą kabinę, to w człowieka wstępuje taki diabeł, taka rogata dusza myśliwca, który musi być zadziorny, chętny walki.
Z lotnictwem praktycznie jestem związany już od najmłodszych lat. Może ze względu na to, że wywodzę się z rodziny lotniczej i stąd moje przywiązanie do lotnictwa i ten kierunek, który sobie obrałem. I praktycznie można powiedzieć od młodych lat, kiedy byłem jeszcze chłopcem dziesięcio-jedenastoletnim, już ta sceneria piękna lotnicza, aktualnie w której w tej chwili się znajdujemy, towarzyszyła mi i towarzyszy mi do chwili obecnej.
Moje początki dość były prozaiczne. Swego czasu chciałem pojechać na kolonię, a nie było żadnych kolonii, to pojechałem na obóz szybowcowo-spadochronowy. I tak się zaczęło. Zaczęło się tak, że utworzyliśmy pewną paczkę ludzi, którzy trzymali się razem. Oni chcieli się trzymać lotnictwa, to ja też zostałem w lotnictwie. Co jest śmieszne, oni są poza lotnictwem, a, a, a ja zostałem.
Strach też towarzyszy, ale jest to chyba normalne zjawisko. Ci ludzie, którzy się nie boją, wydaje mi się, nie zdają sobie sprawy ze swojego niebezpieczeństwa. Mamy ten strach, ale ten strach jest wyważony. Strach jest połączony z doświadczeniem, z rutyną, no i wreszcie z tym, żeby ten dreszczyk strachu przełamać jednak pięknem zawodu lotnika.
Nie miałem takich sytuacji, żebym musiał na przykład opuszczać samolot awaryjnie. No, wystąpiły jakieś tam drobne awarie czy defekty w samolocie. Zawsze to w powietrzu, co się dzieje, zupełnie inaczej się odbiera niż potem, jeśli się analizuje dane, dane zdarzenie, daną sytuację na ziemi. W powietrzu tak, no bywało, że to jakiś defekt taki, który ma może nie bezpośredni, ale pośredni wpływ na bezpieczeństwo lotu powoduje, że człowiek czuje się no, jakiś taki spięty, zagrożony. Potem się okazuje, że sytuacja nie była wcale aż tak tragiczna, że można było do, do tej sprawy podejść dużo spokojniej. Ale nie mogę powiedzieć, żebym miał taką sytuację, że wyszedłem no, spocony ze strachu. Nie zawsze. Zresztą to jest chyba kwestia tego, że y, to jest troszeczkę tak jak z wolą walki, z wolą przeżycia. Kto, kto, ktoś, kto nie opanuje swoich emocji, może się okazać, że się spali w bardzo prostej sytuacji, prozaicznej.
Środowisko lotników jest takie dos- dosyć hermetyczne. Wy Państwo wiecie o każdym wypadku, jak odczuwają to piloci, nawet z innych miast. Dowiedzą się, że są wypadki.
No po prostu w sposób, w sposób no, taki, że jest przykro. Zawsze się kogoś znało, zawsze, jeżeli nie kolega, jeżeli nie osobiście, to po prostu kolega znał i jest to strata po prostu kolegi po fachu. Tak to odczuwamy. No. Zawsze wiąże to się z tragedią ludzką, jak każdy wypadek, także nikt nie, nie lubi rozmawiać o tym.
A nie boi się pan, że, że może pana kiedyś trafi coś taki pech?
Ja po prostu nie myślę o tym, <laughs> bo gdybym o tym myślał i gdyby ta myśl mnie prześladowała, to po prostu bym nie latał.
W trakcie szkolenia lotniczego no, są sytuacje tak stresowe niekiedy, że po prostu słabsi odpadają psychicznie, tudzież no, po prostu nie podążają, yy, nie nadążają na przykład w procesie szkolenia czy coś takiego. No. Zostają sami w zasadzie naj, najtwardsi.
Nie jesteśmy supermężczyznami, jesteśmy normalnymi ludźmi. Akurat los nas rzucił na, na, na tego rodzaju, do, do, do tego rodzaju pracy. Wielu, wielu, wiele osób, mi się wydaje, nadawałoby się do tegoż samego, ale nie zrobili tego kroku w stronę lotnictwa. Nie, no są to normalne sprawy, normalna praca.
Panie majorze, czy dla pana to jest kolejny któryś tam setny raz, czy każdy lot jest inny?
To jest tysięczny raz, ale lot jak lot. Taki sam jak każdy inny. Może tylko przeznaczenie tego lotu, charakter tego lotu, zadania wykonywanego w powietrzu będzie inny.
Czyli bez emocji.
Bez emocji.
Bardzo ciekawym, charakterystycznym jest model tego samolotu. To jest model samolotu Tornado. No, najbardziej taki znany ze względu na ostatnie jego działania w operacji Pustynna Burza. Tutaj też został wykonany w takich barwach, w jakich brał udział w tej operacji. Eksploatowany przez siły powietrzne w Wielkiej Brytanii, Włoch i Niemiec.
Innym brytyjskim samolotem jest znany i skądinąd dość taki no, interesujący samolot Harrier. Jest to model tego samolotu. On ma, jego właściwością jest to, że posiada zdolność pionowego startu i lądowania. Do niewątpliwie bardziej interesujących należy model tego samolotu. To jest model samolotu F sto pięć Thunderchief. Te samoloty były używane przez lotnictwo Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych w Wietnamie i w takim też go zrobiłem malowaniu.
Dlaczego pan skleja te samoloty?
To chyba, no cóż by tu powiedzieć krótko, jakaś, jakieś echo lat dzieciństwa może. Interesuję się lotnictwem. Przez modelarstwo lotnicze zaczęła się moja droga do lotnictwa. Ukoronowane to zostało tym, że wykonuję zawód pilota. No i po prostu pasjonuje mnie to w dalszym ciągu, to moje hobby.
Ale czy tego troszeczkę nie za dużo? Pracuje pan i później w domu jeszcze samoloty też.
No nie sądzę, to znaczy nie czuję tego, żebym miał przesyt tego wszystkiego, co jest związane z lotnictwem.
Pan nie czuje, a rodzina?
No niewątpliwie tak, to znaczy żona chyba nie jest zbyt szczęśliwa, jeśli wiele wolnych chwil poświęcić zamiast rodzinie poświęcam moim zainteresowaniom.
Czy pani czuje się swego rodzaju Penelopą?
No na pewno każda chyba kobieta w mojej sytuacji czułaby się swego rodzaju Penelopą, z tym, że nie jestem w tej roli zbyt bardzo szczęśliwa, no bo jednak wiąże się to z różnymi, różnymi problemami w domu, z oczekiwaniem na męża i nie tylko, bo prawda, są różne y, sytuacje rodzinne takie, kiedy mąż powinien, dobrze by było, żeby był w domu, a, a go, jego w domu nie ma, prawda, i wtedy muszę sobie radzić sama. Z tym, że no, w jakiś sposób jest to satysfakcjonujące, kiedy wychodzę z dziećmi na spacer, to prawda, ciągle ja chodzę na spacery i małe moje dziecko woła, o tatunio, tatunio na całe osiedle. No to mnie cieszy, to mnie bawi, prawda? Jakoś tak, no to, to sprawia mi satysfakcję. Ale oczekiwanie na pewno nie, a że czuję się, no, no, no cały czas czekam praktycznie rzecz biorąc.
A gdyby dzisiaj przyszło jeszcze raz wybierać, to myślę o wyborze męża.
Mój mąż jest idealnym mężem, idealnym ojcem i oczywiście człowieka takiego bym chciała, ale zawód to bardzo chętnie bym zmieniła i swoim, mam dwie córki i mówię, tłumaczę już w tej chwili, że wszystko byleby nie, nie, nie mieć nie męża pilota, w ogóle nie męża, który pracuje w wojsku.
Człowiek jak gdyby jest zamknięty w tej kabinie, jest w innym świecie, po prostu takim no, bardziej może nierealnym, o, jak z baśni czasami.
No jest romantyczny. Myślę, że my piloci, którzy wykonujemy ten trudny, ale zarazem bardzo piękny zawód, sami to odczuwamy na co dzień wtedy, kiedy wykonujemy swoje zadania w powietrzu. Romantyka jest po prostu niepowtarzalna. Nie ma chyba drugiego takiego zawodu czy takiego hobby, które by przysparzało tyle ciekawych wrażeń, uczuć i tyle niezapomnianych przygód, zarówno na ziemi, jak i w powietrzu.
To jest, się nie da tego opowiedzieć w słowach, co się przeżywa, gdy się startuje, nie? W każdych nowych warunkach to jest zawsze coś nowego, coś innego, niepowtarzalne. I czy to w, w dzień nad chmurami, czy później w nocy, po zachodzie słońca, czy jak się kończyło loty kiedyś o trzeciej nad ranem, to już wstawało to słońce.
Gdy latam, przede wszystkim odczułam tą wolność, tą swobodę. Oczywiście jest to przede wszystkim wyważone w zakresie wykonanego zadania, także nie ma tutaj powiedzieć, że wolność to latam, czy moi piloci latają tam, gdzie nam się podoba. Niemniej jednak przede wszystkim jest to, że jestem sam, sami jesteśmy i praktycznie zdani jesteśmy tylko na własne siły. Ja jestem tutaj sterem, okrętem i ode mnie tylko zależy to, jak zadanie wykonam i czy bezpiecznie na ziemię powrócę.
W latach siedemdziesiątych, kiedy ja wstąpiłem do szkoły lotniczej, rzeczywiście lotnicy było, była to elita. Była to elita i było to widać no, w każdym elemencie tego życia wojskowego, zarówno pod względem ubioru, wyróżniali się ubiorem, pod względem organizacji pracy, pod względem pewnych takich nawyków wojskowych. Zdecydowanie różnili się od innej kadry zawodowej. Teraz na skutek różnych działań wszyscy starają się tych lotników wtłoczyć koniecznie w ten szereg no, zwykłych, normalnych, przeciętnych żołnierzy. To znaczy Dąży się do tego, żeby to wyróżnienie było jak najmniejsze. I my odczuwamy to, że starają się nas jak gdyby zdjąć z tego piedestału lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy był to zawód wysoce elitarny, no, no do zwykłego innego wojskowego zawodu.
Mówi się tak, że jesteśmy elitą, ale uważam, że nie jesteśmy elitą. Każdy, który wykonuje zawód, czy to na ziemi, specjalność wojskową na ziemi, czy też jeżeli chodzi o nas, my nas, pilotów w powietrzu, jest na równi traktowany w Wojsku Polskim. Może ta elitarność wynika przede wszystkim z tego, że wyszkolenie lotnika kosztuje ogromne pieniądze. I z tego chyba wynika ta elitarność, chociaż chcielibyśmy, żeby tak było, bo jednak w naszych rękach znajduje się drogocenny sprzęt. I z tego wynika, że powinniśmy być jednak do tego zawodu właściwie przygotowani i właściwie wynagradzani, a tym samym, żeby być właściwie nas, aby właściwie traktować i, i rozwijać nas po prostu, żebyśmy mogli mieć jakieś perspektywy jednak dalszego rozwoju. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, że jednak sprzęt, którym w chwili obecnej nasze lotnictwo dysponuje, już nie odpowiada zarówno jak i technicznej sprawności, to znaczy jest zużyty już, już jest zużyty i wszystko ma swój kres, który dla naszych samolotów już niechybnie się zbliża. No a jeszcze wchodzi w grę możliwości jego bojowe, tego samolotu, tego sprzętu lotniczego. No też już nie odpowiadają współczesnym wymogom pola walki. Mam czasami chęć oderwać się, jak Ikar, polecieć w przestrzeń, polecieć gdzieś w otchłań całkowitej samotności, ale wiem, że to jest niemożliwe. Czasami widzi się te gwiazdy, szczególnie w nocy, kiedy chciałoby się do nich zbliżyć, kiedy praktycznie wystarczyłoby tylko wyciągnąć rękę i dotknąć to, co się dzieje nad nami, czyli to całe ciało niebieskie. Ale jednak jest to niemożliwe. Za daleko. Może kiedyś.